I zaczynamy ten dubstepowy mix.
Nagrywasz to?
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dobra ekipa jest, to myślę, że jakoś sobie tam poradzimy.
Pikniki w DSW są przewspaniałe. Cały tydzień będzie jak weekend.
No proszę cię, no.
Nie, ja już jestem taka głodna. Jest lepszy od tej juwenali.
No proszę cię, no.
Wszystkiego dobrego, całuję mocno.
Uczciwość, bardzo świetna, niezależna, amatorska produkcja. Polecam już niedługo w najlepszych kinach w całej Polsce. Do zobaczenia w Cannes.
No proszę cię, no.
Witam wszystkich tych, których widzę i nie widzę. Przypominam Wam, że się spotykamy tutaj, bo właśnie mieliśmy niedawno Dzień Dziecka i to jest piknik z okazji Dnia Dziecka. Ja Wam życzę, oprócz tego, żebyście się bardzo dobrze tutaj bawili, żebyście smacznie, zdrowo jedli i pili, żebyście spędzali dobrze z nami czas i ze sobą, to życzę Wam, żeby Wam się szczęściło we wszystkich wymiarach Waszego życia, żebyście byli wspaniałymi ludźmi i żebyście zawsze, zawsze z nami tak dobrze współpracowali, jak do tej pory współpracujemy. Życzę Wam dobrego dnia. Dziękuję.
Idźcie sobie, idźcie sobie, idźcie sobie.
Masz to, masz to? Mam.
To hałas, hałas, hałas dla nich!
Kilka słów o pikniku.
Piknik DSW, bardzo super sprawa.
Wszyscy się ze sobą integrują.
Wspaniałe, bardzo fajnie. Jest super, wszyscy się bawią.
Jedzą, piją.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
I radują.
Piknik jest na razie rewelacyjny.
Rozwija się w coraz bardziej wybijasowych formach.
Cały czas pijemy tutaj z chłopakami.
Dostajemy darmowy obiad i darmowe piwko.
Naprawdę jestem bardzo szczęśliwy, że tu przybyłem.
Na pikniku DSW jest najlepszy smalec, najlepszy chleb.
Z piknikiem DSW nie sposób niczego porównać.
Jest najlepsze wszystko.
Są karnety na piwo.
Czy to prawda, że piknik jest lepszy niż Juwenalia?
Zawsze jest lepszy piknik DSW niż Juwenalia.
Tak, jest lepszy.
Nie byłem na Juwenaliach, ale na pewno tak jest.
Oczywiście, bo to jest piknik DSW.
Mamy w ciągu jednego dnia wszystkie atrakcje, które mają na Juwenaliach w ciągu kilku dni.
Juwenalia zastępuje mi właśnie ten piknik.
Fajniejsi ludzie, fajniejsza atmosfera.
Nie muszę nigdzie daleko iść, mam bliziutko. Bo taki kropka.